Cześć wszystkim! Zapraszam Was w niesamowitą podróż do oszałamiającego świata podróży szybszych od światła i intrygującego zjawiska tunelowania kwantowego. W tym filmie zbadamy możliwości i teorie stojące za podróżowaniem szybciej niż światło, odkryjemy tajemnice tunelowania kwantowego i zagłębimy się w implikacje tych fascynujących koncepcji. Co by było, gdybyśmy mogli przekroczyć prędkość światła? Jak tunelowanie kwantowe przeczy klasycznym prawom fizyki? Dołączcie do nas, gdy będziemy poruszać się po zawiłościach współczesnej fizyki, od teorii względności Einsteina po mechanikę kwantową, które kształtują nasz wszechświat. Ta eksploracja nie tylko podważy wasze rozumienie przestrzeni i czasu, ale także zainspiruje do wyobrażenia sobie, co przyszłość może przynieść w dziedzinie podróży kosmicznych i nie tylko. Ogólna teoria względności, opracowana przez Alberta Einsteina w 1915 roku, zrewolucjonizowała nasze rozumienie grawitacji i natury wszechświata. Przed Einsteinem grawitacja była wyjaśniana przez Izaaka Newtona jako siła działająca między masami. Jednak teoria Einsteina przedstawiła nową perspektywę. Grawitacja nie jest siłą, ale konsekwencją krzywizny czasoprzestrzeni wywołanej przez masę. Zgodnie z ogólną teorią względności, masywne obiekty, takie jak planety i gwiazdy, zakrzywiają tkankę czasoprzestrzeni wokół siebie, tworząc pole grawitacyjne, które wpływa na ruch innych obiektów. Jest to podobne do umieszczenia ciężkiej kuli na rozciągniętym gumowym prześcieradle, co powoduje, że prześcieradło wygina się i wpływa na tor mniejszych kul toczonych w pobliżu. Ta idea wyjaśnia, dlaczego planety krążą wokół gwiazd i dlaczego obiekty spadają w kierunku Ziemi. Jednym z kluczowych implikacji ogólnej teorii względności jest ustalenie prędkości światła jako ostatecznego ograniczenia prędkości we wszechświecie. Światło porusza się z prędkością około 290 792 km na sekundę w próżni i zgodnie z teorią Einsteina nic nie może podróżować szybciej niż ta prędkość. To ograniczenie wynika z faktu, że gdy obiekt zbliża się do prędkości światła, jego masa efektywnie staje się nieskończona, co wymaga nieskończonej ilości energii, aby przyspieszyć go jeszcze bardziej. Zasada ta ma głębokie implikacje dla podróży FTL, sugerując, że osiągnięcie lub przekroczenie prędkości światła jest zasadniczo niemożliwe przy użyciu konwencjonalnych środków.
Intrygującą konsekwencją ogólnej teorii względności jest dylatacja czasu, w której czas płynie w różnym tempie dla obserwatorów znajdujących się w różnych polach grawitacyjnych lub poruszających się z różnymi prędkościami. Na przykład zegar na statku kosmicznym podróżującym z prędkością bliską prędkości światła tykałby wolniej w porównaniu z zegarem na Ziemi. Prowadzi to do słynnego paradoksu bliźniąt, w którym bliźniak podróżujący z dużą prędkością przez przestrzeń kosmiczną wróciłby młodszy niż bliźniak, który pozostał na Ziemi. Zjawisko to ilustruje, w jaki sposób natura czasu jest nierozerwalnie związana z ruchem i grawitacją, podważając nasze codzienne rozumienie czasu jako stałego i uniwersalnego przepływu. Podczas gdy ogólna teoria względności ustanawia prędkość światła jako kosmiczne ograniczenie prędkości, pozwala również na fascynujące teoretyczne konstrukty znane jako tunele czasoprzestrzenne. Tunele czasoprzestrzenne, czyli mosty Einsteina-Rosena, to hipotetyczne przejścia przez czasoprzestrzeń, które mogłyby łączyć dwa odległe punkty we wszechświecie. Wyobraź sobie tunel czasoprzestrzenny jako tunel z dwoma końcami znajdującymi się w oddzielnych punktach w przestrzeni i czasie. Gdyby statek kosmiczny mógł wejść do tunelu czasoprzestrzennego, mógłby natychmiast przenieść się z jednego końca na drugi, potencjalnie umożliwiając podróż FTL bez naruszania limitu prędkości. Jednak tunele czasoprzestrzenne pozostają czysto teoretyczne i nie zostały zaobserwowane w rzeczywistości. Nawet jeśli istnieją, istnieją wyzwania związane z ich wykorzystaniem do podróży, takie jak ich potencjalna niestabilność i ogromna energia potrzebna do utrzymania ich otwarcia. Inną spekulatywną koncepcją, inspirowaną ogólną teorią względności, jest idea napędu warp, który polega na zginaniu samej czasoprzestrzeni w celu osiągnięcia podróży FTL. Najbardziej znanym przykładem jest napęd Alcubierre'a, zaproponowany przez fizyka Miguela Alcubierre'a w 1994 roku. Koncepcja ta przewiduje statek kosmiczny, który kurczy czasoprzestrzeń przed sobą i rozszerza ją za sobą, tworząc bąbel warp, który pozwala statkowi poruszać się szybciej niż światło względem punktu początkowego. Wewnątrz tego bąbla statek kosmiczny pozostaje nieruchomy, unikając relatywistycznych efektów podróżowania z dużymi prędkościami. Jednak napęd Alcubierre'a wymaga egzotycznej materii o ujemnej gęstości energii do działania, rodzaju materii, która nie została odkryta i pozostaje czysto hipotetyczna.
Ponadto zapotrzebowanie energetyczne takiego napędu jest obecnie poza naszymi możliwościami technologicznymi. Dążenie do podróży FTL w ramach ogólnej teorii względności stwarza zarówno ekscytujące możliwości, jak i ogromne wyzwania. Teoretyczne konstrukcje, takie jak tunele czasoprzestrzenne i napędy warp, oferują kuszące wizje przyszłości, w której podróże międzygwiezdne staną się rzeczywistością, otwierając nowe granice dla eksploracji i odkryć. Jednak koncepcje te rodzą również istotne pytania naukowe i etyczne. Zapotrzebowanie energetyczne, problemy ze stabilnością i potencjalne paradoksy związane z podróżami FTL podkreślają złożoność pokonania kosmicznego limitu prędkości. Co więcej, jeśli podróże FTL umożliwią podróże w czasie wstecz, może to prowadzić do paradoksów takich jak paradoks dziadka, w którym podróżnik mógłby zmienić przeszłe wydarzenia i stworzyć logiczne niespójności. Wyzwania te podkreślają potrzebę dalszych badań i eksploracji w dziedzinie fizyki teoretycznej, ponieważ naukowcy starają się zrozumieć fundamentalną naturę przestrzeni, czasu i wszechświata. Tunelowanie kwantowe to zjawisko, w którym cząstki przechodzą przez bariery, które byłyby nie do pokonania według klasycznej fizyki. Dzieje się tak, ponieważ cząstki na poziomie kwantowym wykazują zarówno właściwości falowe, jak i cząsteczkowe. W rezultacie istnieje prawdopodobieństwo, że cząstka może przetunelować przez barierę, nawet jeśli nie ma wystarczającej energii, aby pokonać ją konwencjonalnie. To dziwne zachowanie jest bezpośrednią konsekwencją probabilistycznej natury mechaniki kwantowej opisanej równaniem Schrödingera. Tunelowanie kwantowe nie jest tylko teoretyczną ciekawostką. Ma rzeczywiste zastosowania w technologiach takich jak półprzewodniki i synteza jądrowa. Zrozumienie, w jaki sposób cząstki mogą pozornie naruszać klasyczne prawa fizyki, oferuje głęboki wgląd w działanie wszechświata na jego najbardziej fundamentalnym poziomie. Technologie kwantowe, w szczególności informatyka kwantowa i komunikacja kwantowa, mają potencjał, aby zmienić sposób, w jaki komunikujemy się i przetwarzamy informacje. Informatyka kwantowa może zrewolucjonizować takie dziedziny jak kryptografia, sztuczna inteligencja i analiza danych, umożliwiając szybsze i bardziej wydajne przetwarzanie złożonych informacji. W przeciwieństwie do komputerów klasycznych, które wykorzystują bity do przetwarzania informacji, komputery kwantowe wykorzystują kubity, które mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie. Pozwala im to na rozwiązywanie problemów, które są obecnie nierozwiązywalne dla komputerów klasycznych, prowadząc do przełomów w nauce i technologii.
Komunikacja kwantowa oferuje obietnicę ultrabezpiecznych kanałów komunikacyjnych, wykorzystujących zasady splątania kwantowego do bezpiecznego przesyłania informacji na duże odległości. Mogłoby to zwiększyć prywatność i bezpieczeństwo, chroniąc poufne informacje przed nieautoryzowanym dostępem i zapewniając integralność komunikacji. Jednak powszechne przyjęcie technologii kwantowych rodzi również obawy dotyczące prywatności i bezpieczeństwa, ponieważ tradycyjne metody szyfrowania mogą stać się przestarzałe w obliczu informatyki kwantowej. Opracowanie odpornego na ataki kwantowe szyfrowania i protokołów bezpieczeństwa będzie miało zasadnicze znaczenie dla ochrony informacji w świecie obsługującym technologię kwantową. Technologie kwantowe mają potencjał, aby zrewolucjonizować opiekę zdrowotną i medycynę, prowadząc do lepszej diagnostyki, leczenia i wyników leczenia pacjentów. Czujniki kwantowe, które są niezwykle czułe i precyzyjne, mogłyby usprawnić obrazowanie medyczne i diagnostykę, umożliwiając wcześniejsze wykrywanie chorób i dokładniejsze monitorowanie stanu zdrowia pacjenta. Czujniki te mogłyby umożliwić stosowanie nieinwazyjnych technik diagnozowania schorzeń, zmniejszając potrzebę stosowania procedur inwazyjnych i poprawiając wyniki leczenia pacjentów. Informatyka kwantowa mogłaby przyspieszyć odkrywanie i rozwój leków poprzez symulowanie interakcji molekularnych na niespotykaną dotąd skalę. Mogłoby to doprowadzić do opracowania nowych metod leczenia i terapii, dając nadzieję na wyleczenie chorób, na które obecnie nie ma skutecznych metod leczenia. Zdolność do analizowania złożonych układów biologicznych i przewidywania wyników z większą dokładnością może spersonalizować medycynę, dostosowując leczenie do indywidualnych pacjentów w oparciu o ich unikalny skład genetyczny. Podróże szybsze od światła mogłyby zrewolucjonizować nasze podejście do eksploracji kosmosu, czyniąc odległe galaktyki dostępnymi w ciągu ludzkiego życia. Obecnie ogromne odległości między gwiazdami i galaktykami stanowią poważne wyzwania dla podróży kosmicznych, a dotarcie nawet do najbliższego układu gwiezdnego Proxima Centauri zajęłoby tysiące lat przy użyciu konwencjonalnych statków kosmicznych. Gdyby podróże FTL stały się rzeczywistością, drastycznie skróciłoby to czas podróży, pozwalając ludziom na eksplorację i kolonizację odległych układów gwiezdnych. Ekspansja w kosmos mogłaby doprowadzić do odkrycia nowych planet i zasobów, potencjalnie zapewniając rozwiązania dla niedoborów zasobów na Ziemi.
Otworzyłoby to drzwi do bezprecedensowych odkryć naukowych dotyczących wszechświata i naszego miejsca w nim, oferując nowe spojrzenie na fundamentalną naturę przestrzeni i czasu. Science fiction od dawna fascynuje się koncepcją podróży szybszych od światła, przyciągając wyobraźnię czytelników i widzów opowieściami o podróżach międzygwiezdnych i spotkaniach z odległymi światami. Od klasycznych powieści po wysokobudżetowe filmy, podróże FTL są podstawą tego gatunku, pozwalając bohaterom na eksplorację wszechświata z prędkością przekraczającą ograniczenia obecnej technologii. W science fiction podróże FTL często przybierają formę napędów warp, hiperprzestrzeni lub bram skokowych, z których każda oferuje inne podejście do przekroczenia kosmicznego limitu prędkości. Te pomysłowe koncepcje zapoznały odbiorców z cudami wszechświata, inspirując całe pokolenia do marzeń o przyszłości, w której ludzkość będzie mogła eksplorować gwiazdy. Sposób przedstawiania podróży FTL w science fiction znacząco wpłynął na badania naukowe, rozbudzając ciekawość i inspirując naukowców do zgłębiania możliwości przełamania bariery prędkości światła. Wielu naukowców i inżynierów przypisuje science fiction inspirację do zainteresowania się fizyką i eksploracją kosmosu. Prezentując śmiałe idee i futurystyczne technologie, science fiction zachęca do kreatywnego myślenia i kwestionowania granic konwencjonalnej nauki. Podczas gdy podróże FTL pozostają spekulatywne, koncepcje badane w science fiction zmotywowały naukowców do zbadania podstawowych praw fizyki i rozważenia nowych ram teoretycznych, które mogłyby urzeczywistnić podróże międzygwiezdne. Science fiction służy jako pomost między wyobraźnią a rzeczywistością, zapewniając platformę do zgłębiania spekulatywnych idei, które pewnego dnia mogą stać się możliwe do zrealizowania. Pisarze i filmowcy często wykorzystują zasady naukowe, aby stworzyć prawdopodobne obrazy podróży FTL, opierając swoje historie na istniejącej wiedzy, jednocześnie przesuwając granice tego, co jest obecnie możliwe. W ten sposób science fiction może inspirować naukowców do prowadzenia badań w obszarach, które w innym przypadku mogłyby zostać przeoczone, zachęcając ich do myślenia nieszablonowego i zgłębiania niekonwencjonalnych pomysłów. Ta wzajemna relacja między wyobraźnią a rzeczywistością może prowadzić do nowych hipotez i podejść eksperymentalnych, napędzając postęp w dziedzinach nauki związanych z eksploracją kosmosu i fizyką teoretyczną. Science fiction odgrywa również kluczową rolę w krytykowaniu i poszerzaniu koncepcji naukowych, oferując alternatywne spojrzenie na implikacje podróży FTL.
Poprzez opowiadanie historii autorzy mogą zgłębiać pytania etyczne i filozoficzne, które wynikają z podróżowania szybciej niż światło, takie jak wpływ na społeczeństwo, potencjał podróży w czasie i konsekwencje spotkania z obcymi cywilizacjami. Poruszając te tematy, science fiction zachęca naukowców do rozważenia szerszych implikacji swojej pracy i odpowiedzialności, jaka wiąże się z rozwojem technologii. Ta krytyczna analiza może prowadzić do bardziej przemyślanych i etycznych podejść do badań naukowych, zapewniając, że postęp technologiczny będzie zgodny z wartościami ludzkimi i potrzebami społecznymi. Podróże szybsze od światła i technologie kwantowe mają potencjał, aby przekształcić ludzką cywilizację w sposób, jaki możemy sobie tylko wyobrazić. Wkraczając w nowe obszary możliwości, mamy szansę na przedefiniowanie naszego rozumienia tego, co to znaczy być człowiekiem i naszego miejsca w kosmosie. Dążenie do tych technologii nie tylko poszerza nasze horyzonty naukowe i technologiczne, ale także zmusza nas do zastanowienia się nad etycznymi i filozoficznymi implikacjami naszych działań. Przyszłość ludzkiej cywilizacji będzie kształtowana przez to, jak zdecydujemy się wykorzystać te potężne technologie. Czy wykorzystamy je dla większego dobra, promując pokój i dobrobyt, czy też ulegniemy pokusie władzy i kontroli. Wybory, których dokonamy dzisiaj, zadecydują o spuściźnie, jaką pozostawimy przyszłym pokoleniom, i o roli, jaką odegramy w rozwijającej się historii wszechświata. Dziękuję za dołączenie do nas w tej podróży przez tunelowanie kwantowe. Proszę polubić, skomentować i udostępnić film, a także nie zapomnijcie zasubskrybować, aby otrzymywać więcej filmów.